Cześć! Pokażemy Wam, jak wprowadzać tabelę na stronę internetową robioną w notatniku. Jak widzicie, mamy już napisany schemat konstrukcji dokumentu. Tak wygląda aktualnie nasza strona. Zaczynamy od znacznika table. Wprowadzamy wymiary tabeli, czyli grubość, szerokość i wysokość. Każdy nowy wiersz tabeli zaczynamy od znacznika T R, a każdą nową komórkę od znacznika T D. Po tym znaczniku wprowadzamy parametry komórki, czyli szerokość, wysokość oraz rozmieszczenie tekstu w tabeli. Położenie obiektu u góry czy na dole oraz prawą, lewą stronę i środek. I zamykamy znacznik. Teraz, y, napiszemy treść komórki i zamykamy T D. Żeby się nie męczyć, możemy skopiować parametry komórki, zamieniając tylko jej treść. My na przykład chcemy mieć po trzy komórki w wierszu. Zamykamy znacznik T R i rozpoczynamy nowy, by stworzyć kolejny wiersz. Tak teraz wygląda nasza tabela.